Jak Państwo wiecie, mam szczęście, zaszczyt być jedynym posłem z naszego powiatu. Nie ukrywam, że jestem z tego bardzo dumny i dzięki tej zaszczytnej funkcji udało mi się bardzo, naprawdę bardzo wiele rzeczy dla naszego miasta i dla naszego powiatu wywalczyć, uruchomić pewne projekty. Udało się pewne projekty sfinalizować, między innymi budowa 3 węzłów w ciągu trasy S8 w Knurowcu, która kosztowała mnie bardzo wiele pracy, ale została zwieńczona sukcesem. To jest przepiękne właśnie w demokracji, że w takich wyborach możemy uczestniczyć. Ale musimy pamiętać, że to na szczeblu województwa, na szczeblu Sejmiku Wojewódzkiego zapadają bardzo istotne decyzje, które mają wpływ na funkcjonowanie później władz miasta, władz powiatu, władz dzielnicy, mają wpływ na konkretne życie mieszkańca danej ulicy. I dlatego tak bardzo ważne jest, żeby chcąc reprezentować konkretne miasto czy konkretny powiat we władzach centralnych w Sejmie, czy we władzach wojewódzkich w Sejmiku, żeby znajdować się na liście jakiejś określonej partii.
I to jest też powód, dla którego warto poprzeć panią dyrektor. Chodzi jeszcze o coś takiego, że naprawdę to, co powiedział pan poseł przed chwilą, że mamy w tym roku niewątpliwą szansę, żeby można było mieć swojego przedstawiciela w Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Natomiast apeluję tutaj za państwa pośrednictwem do tych osób, że mamy niepowtarzalną okazję w tym roku, żeby przedstawiciel naszego powiatu znalazł się w Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
Fakty są rzeczywiście takie, że kieruję tym szpitalem od 2003 roku. Myślę, że dużo na swój temat mówić nie mogę, bo przez te 11 lat każdy z mieszkańców powiatu wyszkowskiego i nie tylko mógł dokonać pewnej oceny funkcjonowania tego szpitala, jak również było wiele okazji ku temu, żeby dokonać oceny mojej osoby. Będę zajmowała się to ochroną zdrowia, ale również chcę poświęcić dużo uwagi opiece społecznej, osobom niepełnosprawnym i bezrobociu, czy rozwiązywaniu problemów bezrobocia w naszym powiecie.
Bardzo ważne jest dla nas to, żeby Wyszków miał swoich przedstawicieli w Sejmiku Wojewódzkim, bo ja dzisiaj naprawdę widzę, jak to jest gigantycznie istotna sprawa, że ja mogę wszystkich spraw dopilnować na poziomie centralnym i jak bardzo brakuje naszego przedstawiciela na poziomie wojewódzkim. Raz jeszcze apelujemy do Państwa o przekazanie tego naszego posłania i.